Szczepię się, bo muszę żyć.
Szczepię się, bo uważam, że to jest absolutnie konieczne i niezbędne. Same restrykcje przy tej skali epidemii, problemów klinicznych, epidemiologicznych, społecznych i rodzinnych nie wystarczają, tym bardziej, że nie wszyscy tego przestrzegają.
Szczepię się, bo wierzę w biologię.
Szczepię się, bo zależy mi na zdrowiu moich bliskich. Szczepię się, bo zależy mi na Wrocławiu. Szczepię się, bo zależy mi na moim zdrowiu. I wy się zaszczepcie.
Szczepię się, bo mam dość siedzenia w domu. Chciałabym się spotkać z rodziną, z wnuczkiem i trochę boję się śmierci.
Szczepię się, dlatego że uważam, że szczepienia to największe osiągnięcie ludzkości. Dzięki temu zarówno moja rodzina, jak i ja jesteśmy zdrowi. Polecam Państwu.
I szczepię się, bo chcę żyć dłużej. I chcę, żeby mój ojciec też żył dłużej.
Szczepię się, bo kocham ludzi. Chciałbym, żeby wszyscy, naprawdę wszyscy byli bezpieczni.
Szczepię się, bo jestem odpowiedzialny za siebie i za innych.
Szczepię się, bo chcę być zdrowa i chcę się czuć bezpiecznie. Chcę również zapewnić bezpieczeństwo moim bliskim, których też będę namawiać do szczepienia przeciwko COVID-19. Was też namawiam.